Sadzimy dzisiaj samosiejki. Samosiejki perukowca i berberysa. Jak też w ogrodzie zauważycie takie samosiejki, posadźcie je w większych doniczkach. Wtedy będziecie mogli podlewać, kontrolować, jak rosną, nawozić, aby Wam pięknie rosły, a później jak będą większe, to przesadzicie w miejsce docelowe. Ja tutaj też w takiej yy, większej doniczce posadziłam yy, lawendę, zioła yy, i właśnie małe samosiejki. Jak będą troszeczkę większe, to je przesadzę.